Siemano, witam Was na moim kanale. Dawno mnie nie było, aczkolwiek w tym momencie jesteśmy w Pradze. Kilka ogłoszeń parafialnych co do następnych podróży. Bo wiem, że pewnie na to czekacie, ale to za chwilę. Najpierw znajdźmy knajpkę i sobie coś zamówmy do jedzenia. W poszukiwaniu knedlików, ale zapytałem się policjanta i wysłał mnie do knedlikarni, czy jak to się tam zwie po ich niemu. Idziemy zobaczyć, bo na razie to sama tandeta, a myślałem, że sobie dobrze zjem. A to niestety przyszedłem w Stare Miasto częściowo i jest lipa. Ale idziemy tam, gdzie policjant prosił. No i się okazało, że trzeba odejść sporo od centrum, od rynku głównego i powiedział, że tam jest fajna knedlikarnia, więc lecimy. A w międzyczasie takie fajne widoczki. Niestety z policjantem żeśmy się nie dogadali <laughs> i trafiłem nie tu, gdzie trzeba. Także wjechała kaczka z knedlami ziemniaczanymi i do boju. No to pojedzone. A co do planów podróżniczych, to obiecałem, że będę mówił. Więc 13 października szykuje się Japonia. Bilety już są kupione, lecimy zwiedzać Hiroshimę, Nagasaki. No i kto wie, może jeszcze terakotowa armia wpadnie w Chinach. I do tego mur chiński. Zobaczymy, jak się sprężymy z czasem. Jest duże prawdopodobieństwo, że się uda. Na 100% będzie Hiroshima i Nagasaki, z tego też jakieś filmy będą. Pojedzone, popite i lecimy do hotelu.